Zapisywanie zeskanowanego obrazu z drukarki HP w jedno- lub wielostronicowym pliku w formacie PDF. Ten film objaśnia, jak utworzyć wielostronicowy plik formatu PDF do użytku w programie do edycji PDF za pomocą bezpłatnej aplikacji HP Smart. Wyszukaj i otwórz aplikację HP Smart na komputerze. Jeżeli aplikacja HP Smart nie została jeszcze pobrana na komputer, można pobrać ją, przechodząc do strony 123.hp.com. Po otwarciu aplikacji zaloguj się na swoje konto HP lub utwórz je. Jeżeli drukarka nie jest jeszcze skonfigurowana w programie HP Smart, możesz dodać ją, wybierając polecenie Dodaj drukarkę i postępując zgodnie z wyświetlanymi komunikatami. Aby rozpocząć skanowanie, wybierz kafelek Skanuj. Otworzy się ekran skanowania. Umieść dokument do zeskanowania na szybie skanera. Zadbaj o jego prawidłowe ustawienie, a następnie zamknij pokrywę skanera. W programie HP Smart wybierz opcję Skanuj. Dokument zostanie zeskanowany, a program HP Smart wyświetli ekran podglądu. Aby dodać kolejny dokument, wybierz opcję Dodaj, znajdującą się w prawym górnym rogu. Wyjmij pierwszy dokument z drukarki i dodaj nowy dokument do skanera. Wróć do HP Smart, a następnie wybierz opcję Skanuj. Wykonaj te czynności dla tylu dokumentów, ile chcesz dodać do pliku PDF. Po zeskanowaniu ostatniego dokumentu wybierz opcję Zapisz, znajdującą się na ekranie podglądu. Wybierz nazwę pliku PDF, a następnie wybierz opcję Zapisz. Następnie wybierz lokalizację, w której chcesz zapisać plik PDF i ponownie opcję Zapisz. Teraz masz dostęp do jedno- lub wielostronicowego pliku w formacie PDF. Więcej pomocnych filmów znajdziesz na naszym kanale HP Support w serwisie YouTube.